Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Torgus i oczywiście witam was w kolejnym odcinku serii Braveheart's Sword w koopie z Peo
Dzień dobry.
oraz z Frodo, z Frodem.
Cześć wszystkim, z tej strony Frodo.
Tak jest. No i co? Kontynuujemy drugi level customu. Jest to level, czekajcie, gdzie mam ten statystyki tu. St. Andrew's Cross. I my już tutaj z Frodem zebraliśmy sobie ten krzyż i teraz czekamy na Peo, który tam się jeszcze morduje z tymi skokami.
Już nie takie morduję, już nie takie morduję.
<laughs> No okej, no to czekamy w takim razie na ciebie tutaj. Ogólnie nie wiem, mieliście jakieś informacje pod filmem ostatnim odnośnie jakiegoś sekretu, czy znajdźki, którą pominęliśmy?
Znaczy tak, mi, o Boże, Neferet napisała, to jest Wicka, ostatnio, żem pomylił, <laughs> powiedziałem, że to jest widz, przepraszam serdecznie, już to przeprosiłem w komentarzu i mi przyjęła przeprosiny. Tak czy siak, napisała mi, że jest sekret pod tymi schodami, które się ujawniły, te takie drewniane i nie wiem, czy jest możliwość cofnięcia się tam do nich.
A te, które się tak podniosły, to no wiem. No sprawdzimy. Sprawdzimy to.
Czekajcie, tylko zabiję tego gościa.
Spoko. Czy już masz podniesiony, tak, ten krzyż?
Tak.
Okej. No to spróbujemy się tam wrócić w takim razie. W sumie nie wpadłem na to, że tam pod schodami coś może być. Raczej myślałem, że przy tych roślinkach coś będzie.
Też nie wpadłem na to. I Neferet jest moją widzką, która po prostu przechodzi na bieżąco customa. <gasps> Jezus Maria, żenada.
No pierdziele, znowu zawał.
Co tam się dzieje? Boże. A czekajcie, bo...
A pójdź dalej, to zobaczysz.
A, my ogólnie mamy jeszcze ten klucz, pamiętajcie? Do tej celi z początku poziomu i tam był też sekret.
No to pewnie do tego sekretu, nie?
Tak, mamy klucz.
Myślę.
Tak, to też będzie trzeba ogarnąć i w sumie też trzeba się tam wrócić, ale nie wiem, czy się da.
Nie.
No nie wiem, to idziemy już? Lecimy? Peo, jesteś gotowy?
Tak, ja już lecę.
Okej. Aha, no dobra, bo ja tam stałem, więc schodzę tu na dół.
Dobra, to idziemy dalej.
O Jezus Maria, to ten cię przestraszył!
A widzisz!
<laughs> To ja tam czekam jak głupi. A wy już daleko jesteście.
A ty sieroto, ty.
Nie.
A ty sieroto.
Dobra, to jest skrzynka w ogóle jakaś. No gin.
Dobra.
A w ogóle chciałem zaznaczyć, że już u mnie się ładnie nagrywa, moi drodzy widzowie, więc już będziecie widzieć ładnie HD,
A?
Wow.
16:9, ładną grafiką.
Czekajcie, bo tu są te... Aha, dobra, tu nic nie ma. No to idę. Oj, tu jakoś tak czerwono. Tu są... Aha, lawa, spoko.
No to tutaj ja widzę, że się trzeba wrócić. Dobra, to ja poczekam na was jeszcze, bo ja już...
Tu mam kratę zamkniętą ogólnie.
Nie, ona się otworzy, jak podejdziesz.
Aha, dobra.
Ona się otworzy.
To co,
Dobra. Aha, czyli jesteśmy na dole. Dobra.
mamy te dwa krzyże, to wracamy się, tak? Do tej sali.
<gasps> Boże Chryste, nie!
Co tam się dzieje?
Wpadłem na kolce.
Lol.
Gdzie wy już jesteście? Masakra.
Ja już jestem przy tej...
Wpadłem do lawy.
Gdzie te lustro było?
O Boże. A ja skaczę.
Ja właśnie tam wpadłem na kolce.
<laughs> Zapomniało się, gdzie kolce były.
Nie, właśnie chciałem się obrócić, żeby zobaczyć, gdzie są kolce i mi wpadło.
O nie, teraz te kolce. To ja też pewnie tam zlamię, jak zwykle. Aha, czyli musimy się wrócić tam ogólnie do początku praktycznie, tak?
Tak, teraz trzeba iść na wprost, nie?
Tak, tak, trzeba ten drugi krzyż.
A, tam gdzie była... Dobra, tam gdzie była ta apteczka.
Ale z tego, co widzę... Chyba mam za głośną muzykę.
Dobra, gdzie te kolce są? Aha, też prosto w kolce, jak mówiłem.
Też wdepłeś?
Tak.
Z tego, co widzę, to ta krata jest zamknięta, tam gdzie były te schody.
U, to nie cofniemy się do tego sekretu.
Chyba nie będzie takiej możliwości.
O kurde. Ale w sumie ja mam jakiś tam zapis, to mogę ewentualnie pokazać. Czy nie wiem.
Ale to może ewentualnie później, co?
No okej, znaczy myślałem, że też macie stamtąd jakiś zapis.
Dobra, to ja jestem przy wtykaniu tego.
No dobra, to ja już też tam idę.
Dobra.
A, tu jest tyknięte. <laughs> Oczywiście lama.
Dobra.
A no tak, bo ten jeden to już wkładaliśmy, fakt.
Tak.
<gasps> Wow. Jaki fuks. Ja. Zobaczycie, jak przejdziecie przez kratę.
<clears throat>
Mhm, weź mnie nie strasz nawet.
<laughs>
Aha, dobra, widzę.
Matko Bosko, chrześcijańsko, niedojącko.
A czy tam jest? W tych wnękach na pewno nic nie ma.
Właśnie. Zaraz. Kurczę, nie sprawdziłem.
O, tu jest. Wydaje mi się, że nic.
Nie, tutaj nie ma. Pierwszy.
Przy pierwszej nie ma nic, bo nie sprawdziłem pierwszej.
Nie ma.
Przy tej drugiej właśnie też sprawdzałem drugą, a pierwszą pominąłem.
Przy drugiej też nic nie ma. To nie Tinos.
Dobra, to mam apteczkę. No i zaczynają się znowu karkołomne skoki.
O, apteczka, dobrze.
Coś w wodzie jest? Nie ma nic chyba, nie? Nie.
Nie, to takie, jakby ktoś wszedł niechcący.
Dobra.
A za filarami?
O mas.
Warto takie rzeczy sprawdzać.
O kurczę, tu są takie zapadnie jakieś śmieszne. Ajajaj.
Jakie zapadnie?
Dobra. Nie no, już mnie podjarało. <laughs>
Ten ogień, który tam był?
No, bucha ogień. A to nie wiadomo kiedy wskoczyć.
To trzeba wyliczyć. Ła, ła, ła. Aha, dobra.
Dobra, tu są dalej drążki ogólnie. I mi się to udało.
A co, już jesteś...
Tak, czekam tutaj.
Och.
Więc...
Boże, muzyka nie wiem, czy jest za głośno przypadkiem.
No ja przyciszyłem na maksa praktycznie. Właśnie mogę w sumie głosy Lary podgłośnić troszkę.
Jezu, udało mi się? Nie.
No tam trzeba... Ja zapisałem sobie na tym klocku poprzedzającym ogień, wisząc na rękach, żeby sobie wyczuć ten moment.
Tak, też. O, prawie. Prawie robi wielką różnicę. <laughs>
Kurczę, za wcześnie skaczę. Aj.
Ej, no kurczę, za wcześnie. Nie mogę się na ten drążek.
Ja pierdzielę, też nie mogę.
A też jesteście przy drążku. A, no to luz, to już tu jest na luzie. Tam już tylko przytrzymać kontrol, dopóki się pasek nie naładuje i ona skacze automatycznie.
Nie, nie wyrobię. Nie mogę tego przejść. <laughs>
Uuu, pierwszy raz. Frodo ma z czymś problem.
No.
Dobra, zapis danych.
Udało ci się, Peo?
Tak.
O kurde, nie no, po prostu gratulacje, nie no, powinny być, nie wiem, owacje na stojąco.
Aż się napije wina.
W końcu Frodo gdzieś tam z tyłu utknął.
W końcu Frodo na końcu.
Tak.
Jestem z tyłu.
Dobra. To jeszcze czekamy. Ja w sumie tu na dół skoczę.
Dobra, udało się.
Tak? No to idziemy.
Tak, idziemy dalej.
A zapomnieliśmy powiedzieć, że to jest drunk play.
Tak, właśnie, zapomnieliśmy o tym.
Każdy ma jakiś akokol.
Tak.
Akokol.
W celu rozluźnienia.
O.
Tu jest jakaś fioletowa woda.
Ale
Tak.
fajnie to wygląda.
A, to zabija.
Czyli się zabić tam. No, zapewne tak, bo to jest totalnie...
Tak, bo mnie zabiło.
<laughs> Spoko. Ale co to jest, jakiś prąd tam, czy coś?
Nie, po prostu
Jakiś... Aha. No bo tak w sumie wygląda jakby, nie wiem.
ucieka życie. <clears throat> Boże! Jaka lama ze mnie.
Boże, nienawidzę takich lin, bo ona to tak robi, jakby chciała, nie mogła. Jeszcze się zatrzymuje 50 razy na nich.
Przechodzicie, tak? Przez linę.
No, tam nic nie było.
Dobra.
Oh God, idź, kobieto, idź.
Ale ładna ta woda.
No właśnie, taka niespotykana, no właśnie taka fioletowa, fioletowy odcień.
Fajna woda, no. Pierwszy raz taką widzę.
Taki fioletowo-niebieski.
Niebieski?
No, ma niebieskie takie na wierzchu.
Tak.
Taki błękit.
Oj tam, oj tam, szczegóły.
Ja tam dbam o takie szczegóły.
<laughs> Ja tam jestem daltonistą, więc ja tu widzę fiolet tylko.
Dobra, i co my tu mamy po drugiej stronie?
Ty to jesteś lama, omijasz podstawowe kąty do sprawdzania ze znajdźkami.
Przepraszam bardzo, sekretu też nie znalazłeś pod schodami.
A ja mówię o klasykach.
Oj, tam raz się zdarzyło.
Raz. Wiele razy.
No zawsze będzie mi to wypominał, no już do końca po prostu moich dni chyba.
Tak, i ty się nazywasz królem TR-a.
No bo jestem królem TR-a, proszę cię.
Nie jesteś.
Wszyscy wiedzą, to jest powszechna informacja.
Nie jesteś. Słuchaj, gdybyś nie pomijał znajdziek, to może bym jeszcze się kłócił.
Dobrze, ale to mówię ci, że to był wypadek przy pracy. Nagram ci specjalnie jeszcze raz trójkę od początku.
Terefere. Bardzo proszę.
Terefere! <laughs> Jaki tekst!
No podstawowe kąty mi nie sprawdził, no
Terefere.
Dobra, czekajcie, bo to jest dźwignia.
żenada.
Jesteście przy niej?
Ta, właśnie.
O ty, dziadu. Won, won, won.
Mówię, tu czekam na was, bo twierdzę, że jesteście gdzieś daleko i zamiast ją pociągać, to stoję.
Won, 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 won. Ej, no ale giń!
A co się otworzyło, przepraszam?
Żenada.
Aha, tu. Aha, widzę.
Dlaczego nie dostaję wędki?
No musisz mu w klatę strzelać.
W klatę.
Chodź tu, zgwałcę cię.
<laughs>
Co, kto lubi?
<laughs>
A lubi truposze? <laughs>
No masakra, jeszcze jakieś czerwone.
No ten jeszcze żyje, bo lata.
Dobra. A, czyli ta krata się tutaj otworzyła.
Dobra, tu się coś otworzyło, ale tam jeszcze mnie ciekawi tamten zakątek. Tu jest do przesuwania blok w tym miejscu, ale na razie nie można się dostać. A tu? Aha, dobra, już wiem, gdzie go podsunąć trzeba.
No ja jeszcze go zabijam.
No mi się już udało. Jakaś zielona tu poświata jest dziwna.
Kurczę, no ile jeszcze? 20 no, punktów HP jeszcze, ale no.
No to już na jeden strzał praktycznie.
No nie!
<laughs>
Bo ja z pistolków go zabijałem.
No ja też.
Dobra.
Ja praktycznie nie wykorzystałem chyba shotguna ani razu. 56 nabojów. Boże.
Albo naboi. <laughs> No nie wiem właśnie, czy nabojów, czy naboi.
Naboi, tak.
Ja tu...
Naboje do granatów.
Czekajcie, zadzwonię do siostry.
Dzwoń, dzwoń. Jedziesz, jedziesz.
<laughs> Nie no, teraz nie. Pewnie, wiecie, zajęte jest czy coś, więc nie będę teraz przeszkadzał.
Warkocz Angul. <laughs> Wow.
Co tu jest?
Ja odsuwam jakiś kamień
Co?
ze ściany. Znaczy jakiś blok.
Kamień.
Jakiś blok.
Znaczy ja przeskakuję lawę teraz.
A, no i tam jest taki bloczek do wysunięcia.
A widzę, dobra.
I co tutaj mamy? Mogę tu zejść?
Czy wam też się nie nagrywają te zapisywania?
Tak.
Tak.
Tak jest przeważnie w customach, niestety.
Nie, nie zawsze, bo jak jest podstawowe takie zapisywanie z czwórki, to się...
Tak, znaczy chodzi mi o takie zapisywanie, gdzie jest jakaś podstawione, jakiś tło czy jakiś obrazek wstawiony do zapisywania, to wtedy on się nie nagrywa.
Mhm.
Kurde, ta lawa jest piękna po prostu.
Za tym...
A tu jest za tym coś, ale poczekajcie, bo my podsunęliśmy ten klocek, da się na niego wskoczyć? Nie.
Tak, da się, na górę można wejść.
A da się.
Ale za klockiem jest jeszcze amunicja, nie?
Aha, no bo najpierw na górę wlazłem, to nie wiem.
A nie, to lepiej sobie...
Dobra, ciągam tu tę dźwignię najpierw.
Ale ładny ten bloczek. Ładna, ładna tekstura.
Ale ten bloczek już suwaliśmy chyba tam przy tych kolcach.
O, to ta krata unosi się do góry.
To były takie same bloczki, nie? Te przy kolcach.
Tak, tak, to było przy tym lustrze.
No, no o, przy lustrze.
Czekajcie, bo ja dopiero dźwignię macam.
To samo.
Ja też, ale teraz idę za ten blok. Aha, tu jest... Boże, to wygląda, jakby tu jakaś pułapka była.
Tam. Nie, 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 spokojnie.
Czyli tylko amunicja, na pewno nic więcej.
No tak zerkałem.
A w ogóle zlukaliście, czy możemy się wrócić tam do początku levela? Gdzie ten klucz...
Levelu chyba nie.
O kurde. Ale musi się to otworzyć.
Zobaczymy.
Nie ma innej opcji.
Ja myślę, że się... Chociaż nie wiem, czy się będzie można, bo...
Nie no, musi się dać, bo przecież ten klucz zdobyliśmy...
Bo do kościoła, nie?
Tak, ale zdobyliśmy ten klucz przecież już po przejściu. No, jakby tej kraty, która się zamknęła potem za nami, więc musi się dać wrócić. Wtedy to było bez sensu dawać klucz w miejscu, z którego potem się nie da wrócić.
Dobra.
No ale jest ciężko. <laughs>
Można wejść na to?
Znaczy, wracacie teraz?
Tak, ja już wracam.
Czyli no do tego pomieszczenia z tą wodą śmiertelną, tak?
Bo się tak... Tak, tak, tak. Gdzie ta krata się otworzyła. I tutaj trzeba...
Bo właśnie jakoś nie spostrzegłem, co ta dźwignia otworzyła.
No, podniosła kratę.
Podniosę to.
Aha, tą przy klocku, dobra, już ogarniam.
Nad klockiem.
Tylko gdzie ten klocek teraz? Tam chyba.
Właśnie.
No tu, na środku.
Ale gdzie go przesunąć?
Ale nie, gdzie go przesunąć?
A, no to już mówiłem, pod te, naprzeciwko wejścia, którym weszliście.
Tak?
Tak.
No dobra.
Bo ja tam byłem lukać, czy coś tam jest i spojrzałem w górę i tam jest taka wyrwa jakby. I tam się da dostać na górę, jak się już podsunie ten klocek.
Mhm.
Na bank tam.
No dobra.
No bo nigdzie indziej tu nie ma sensu tego podsuwać, moim zdaniem.
Może wypadałoby zapisać.
Tak, zapisuję jak najczęściej. Może nada. Dobra.
Co?
Nie chciałem mi przesuwać klocka.
Macie jeszcze pasek drążkowy?
Nie.
Nie.
O, ja dalej mam.
No bo to buguje się czasami. Tak samo miałeś chyba w pierwszym levelu.
Mhm.
Tak.
No.
Nie, pierwszy level to w ogóle porażka była.
Zasmucić was?
O Jezu.
Po sekretach z pierwszego levelu Neferet mi napisała, że powinniśmy dostać Uzi.
Co? Co?
A to czemu? To jakiś bug.
Bo to jest dwójkowe myślenie, że zbierz wszystkie sekrety, żeby coś dostać i prawdopodobnie czwórkowy silnik jest do tego nieprzystosowany. Jak się cofasz do poprzedniego levelu,
No
Yeah.
to nie dostajesz.
tak, ogarniam.
Rozumiem.
Kurde.
Szkoda.
No szkoda, ale w tym już też tam się nie uda zrobić trzech. I pewnie też jakaś broń albo coś będzie do zdobycia.
No prawdopodobnie.
Kurde.
Kurde, ale zrobiłem.
Jesteście już na górze?
O cholera, ja widzę liny. Skakanie z liny na linę będzie. I to jeszcze trzy liny.
Gdzie masz?
O
O
Gdzie masz liny?
kurde.
Boże.
Czy wy to widzicie?
Nie, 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 nie.
Nie, dopiero wchodzę na klocek.
Aha, już myślałem, że jesteście tu.
Daj mi wejść, daj mi dojść.
O cholera. Dobra, to już próbuję, bo ja tu zlamię na pewno. Jak ja sobie przypomnę, co by się działo w czwórce.
Aha, ale to najpierw trzeba wajchę walnąć, tak?
Tak.
Tak.
To dopiero wtedy liny, dobra.
W poziomie Catacombs chyba to było? Nie, nie pamiętam.
No, gdzieś tam było w Aleksandrii. Mhm.
Tak, to po prostu jak...
O matko, nie.
Ja tego nie przejdę na pewno, ja tu będę teraz...
Z liny na linę.
Czekaj, a jak na te wejść na te liny?
Tam masz taką... Nie masz w jednym miejscu barierki, no.
A jest, rzeczywiście. Ty, ale zobaczcie, jakie ładne tekstury ma ten custom. Ja już na to patrzę nawet.
No ładne ma, ładne. W ogóle te lokacje wszystkie są takie dopracowane.
A nie mogę skoczyć tak od razu na tamten balkon? Naprzeciwko? Ja spróbuję.
No wątpię, tam masz barierkę.
Aha.
A to będzie ciężkie. Czy można zapisywać na linach normalnie?
Oczywiście, że tak.
Kurde, no to zajebiście.
A co ty pierdzielisz? Da się. Skacz przez te
No mówię, że da się.
Pierwszej?
barierki. No, przez te barierki, no.
Od razu?
Poczekajcie, muszę zrobić przerwę. Poczekajcie.
Okej.
Co to za flety?
Czekaj, bo jeszcze nie włączyłem nagrywania. <laughs>
<laughs> Co to za flety?
Weź mi tego nie przypominaj.
<laughs> Powtarzam się. No bo taki sam odgłos był. Jesteś już tutaj na tym balkonie?
Ale ja wyłączyłem nagrywanie.
Aha. Pff. Dobra.
To Sardoc, jak jesteś, to możesz z nami pogadać teraz.
Weź coś powiedz. A czekajcie, bo...
W sensie ja?
Nie, czekaj.
Flety na plety, tak?
Ja pierdzielę, nie. Dobra, czekajcie, bo ja muszę sobie teraz Audacity oczywiście oddzielić. To będzie tak, odcinek pierwszy, Brave. O Boże, ja się nie mogę dzisiaj wysłowić po prostu, masakra jakaś.
Teraz już sam nie wiem, czy ja to nagrywam.
Jestem. Ach.
A to musicie teraz poczekać.
Dobra, to później zrobię jakieś cięcia. Najwyżej.
Bo ja muszę Audacity niestety teraz na dwa party podzielić.
Przepraszam, no ale miałem jakieś dziwne poczucie, że ktoś
Znowu
Nie no.
mi się włamał na chatę.
jakieś flety.
Raz, dwa, trzy, dobra, tu jest git. Już włączam, tylko musicie jeszcze chwilę poczekać, bo ten, muszę dostosować znów tą głośność.
To mi powiedzcie, kiedy japę zamknąć.
No to ja dam znać.
Już możesz.
Nie, ja dam znać kiedy.
A mi się nagrałeś. No.
Co dzisiaj nagrał wszystko?
Orzesz.
Tak, ja też mam wszystko nagrane.
Sardoc.
Orzesz. O wy cipy jamofłonowe.
Dobra, to zostajesz na odcinku. Nie, nie wytepuj się.
Nie no, już zamknę mordę, no.
Nie no, już się nagrywasz.
Nie!
Tak.
No luz.
Zamknę mordę.
Dobra.
Tylko
Z nami
Jak tam?
znów muszę odliczyć.
jest Sardoc.
No właśnie, nic z gruchy, nic z pietruchy.
Ale ja muszę odliczyć! Co wy robicie?
Aha. No, licz.
Czekajcie, bo muszę wczytać, jeszcze wyciszyć głosy i tak dalej. Już.
Hehe, macie trochę kuchni.
Dobra. 3, 4. Jesteśmy z powrotem.
Tak.
Z nami jest Sardoc.
<laughs> Tak jakoś wyszło gościnnie.
<laughs>
Nie wiem, co ty ćpiesz, ale nikogo z nami nie ma. <laughs>
Sardynia.
Dobra.
Sardynia i tak już się nagrałaś. Chodź do nas.
Dobra, przeskakuję w takim razie od razu na drugą stronę. Kurde, wycheatujecie, to powinno się skakać po wszystkich tych linach.
Ty, to po co te liny są jeszcze? Te dwie.
No, chyba żeby tam się dostać, tylko chyba twórca nie przewidział tego, że tak się da. Aha, bo... No, ale ja nie mogę nic zrobić, złapałem się krawędzi. Aha, dobra, udało się. To było dziwne.
Sardynia.
Dobra, nie zmuszaj go, wstydzi się.
Sardynia.
Zamknął się w sobie.
On ma traumę po fletach.
<laughs>
<laughs> O Boże. Dobra, pociągnęliście dźwignię, tak?
Tak.
Nie. Jako dźwignię?
No dźwignia naścienna.
No pod...
Ścienna.
Ja jestem na pierwszej linii, halo.
No to skacz.
A, no to przeskakuj od razu na drugą stronę.
Aha.
Na wprost. Chyba, że...
Nie, że tam po linach.
Nie, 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 nie.
Nie, nie po linach. Chyba, że chcesz się mordować.
Nie, nie chcę się mordować.
Ale już drugi raz, Frodo, znalazłeś taki myk, kurde.
A,
Tak samo przy tych ogniach było.
no, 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 no.
Płomieniach.
Można oszukać tu grę. Jest krzyż. Gdzie jest krzyż? Widzę.
Ale gdzie, co, jak? Bo ja...
Ale ona mi się tutaj łapie i nie chce wejść.
Puść na chwilę kontrol i zaraz jeszcze raz łap. Tak jakbyś puścił na chwilkę i zaraz jeszcze...
Ale jazda. Ale bug.
Ogarnąłeś?
Kurwa. Znaczy... <laughs>
Dobra, tu widzę apteczkę.
Zawaliłem grę. <laughs>
No. Czemu jak wciskam Alt, to ona skacze, owszem, ale próbuje się też złapać. Mieliście coś takiego?
No miałem tak, ale to chyba tylko tak działa przy prawym alcie, a ja korzystam z lewego.
Coś mam tutaj nie tak. Dobra,
No w sumie jak z prawego korzystam, to fakt, to chce mi się automatycznie łapać wtedy.
O, apteczka.
No i naboje tam dalej. Czekajcie, a jak dostać się do tego krzyża?
zabrałem...
Tak po prostu tu?
Tak, normalnie. Właśnie zabrałem ten krzyż.
Okej.
O.
No i to jest ten krzyż z tego kościoła, nie?
A, dobra, to może się teraz otworzy przejście tam, powrót do początku poziomu.
Tak. Coś się tu otworzyło, tylko...
Ale gdzie to się otworzyło?
No właśnie, no właśnie.
Dziękuję. <laughs>
Zaczyna się.
Żeby nie było, że to ja.
Zaczyna się. Dobra, gdzie to się otworzyło?
Ale tam się doskakuje do góry, tak?
Tak, tak.
Tak, tak. Dobra, wiem, gdzie się otworzyło.
No za tą dźwignią, nie? Na dole tam.
Tak, przy tej dźwigni.
Poczekajcie, bo ja się doskakuję.
No to doskakuj, doskakuj.
Kurwa mać, to jest trudne.
Tak po skosie musisz skoczyć tam, gdzie zdobywałeś te znajdźki.
Co ty, nie domyśliłam się.
No nie wiem, no wiesz, no po tobie to wszystkiego się można spodziewać.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
O Jezu. To my jesteśmy tutaj, ale jaja.
Mnie jeszcze tam nie ma.
No jesteśmy w tym miejscu, gdzie zaczynaliśmy.
Ja biorę krzyża.
Boże, co ty tak wyprułeś do przodu?
No sorry.
No właśnie, poczekaj na nas.
Byłeś na samym końcu i nagle, kurde...
Wyłącz tryb ADHD.
Aha, jeszcze na mnie wyskoczył gościu.
Czekajcie, gdzie to się tam wraca? Na dół, tak?
Tak, na sam dół przy dźwigni, którą pociągałeś jako pierwszą.
No i dobra, już jest...
Dlaczego ja go nie mogę za pomocą shotguna zabić?
Bo jesteś lama.
I mamy sekret.
Nie mamy sekretu jeszcze, ty go masz.
No mam go.
Ja walczę z truposzem.
Czy co to za piszczenie ja słyszę?
Flety.
<laughs>
<laughs> Ja ci mówię. <laughs> No dobra, ale to jest ten sekret z tym kluczem. O.
<gasps> O ty.
Ja tu...
Dobra, teraz pytanie, czy da się wrócić tam, gdzie były te schody? Stąd, czy też nie?
Nie, to jest wszystko pozamykane.
Na bank? Na 100%? Nic się nie otworzyło po tym, jak ten artefakt podnieśliśmy? No mam, drugi sekret. Czyli znów nam jednego braknie.
Poczekajcie, bo...
Kurde, tam nie można już iść. A chyba, że tą wajchę będzie można na dole jeszcze raz, co?
Czekajcie, bo ja tutaj wajchę, żem przedźwignął przy tym gościu.
Tak, tak, i tam na wprost masz sekret. Tam klucza używasz i tyle.
Aha.
No poczekam na was.
I mamy pierwszy sekret tego poziomu.
Drugi, bo jeden zdobyliśmy.
Tak?
No. Czy mi się nie... No przy tych płomieniach, zdobyliśmy przy płomieniach, tak, przy płomieniach w poprzednim odcinku, jak wskakiwaliśmy tam na górę.
Nie, w tym poziomie nie.
Mam nawet w ekwipunku.
Tak, tak, na samej górze tam.
Gold i Silver Shield, dwa mamy.
No to ja nie ogarniam. <laughs> No dobra, i co dalej?
To ty masz jeden?
I co teraz?
Nie wiem, dobra, co dalej?
No teraz nie wiem, czy da się wrócić tam, gdzie były te schody, czy nie. To jest pytanie. Nie da się, bo to jest zamknięte.
A co myślisz, żeby na przykład tą wajchę na dole...
A... No to schodzę w takim razie. Nie ma już tych płomieni tutaj.
No nie ma.
No to schodzę. No da się ją przeciągnąć,
No da się.
Ale już się przeciągaliśmy przecież.
ale czy ona coś... Tak, ale chcemy wrócić do tych schodów, gdzie jest sekret.
Tak, ale... No właśnie.
A, ale trzeba gdzieś też wytapać, gdzie jest koniec poziomu.
Otworzyło się!
Dobra, otworzyło się. To co, idziemy?
No chyba.
Ale co się otworzyło? Nic nie otworzyło.
No, pociągnąłeś tą dźwignię na dole?
Tak.
To wejdź na górę, wróć i masz kratę otwartą.
Ale którą?
Ojejku, jak mam ci teraz wytłumaczyć? Jak masz...
Naprzeciwko trupka siedzącego tam, gdzie siedział.
O, tak, tam był trupek i tam on coś, znaczy coś, nie, to nie on mówił, tylko Lara chyba mówiła.
O lol, to nic nam nie dało.
Naprzeciwko trupka? Przecież stąd wyszliśmy.
Peo, nie kojarzysz w ogóle. Wracamy się, bo jeszcze chcemy iść do tych schodów tam.
No nie. Tam prosto idziemy, tak?
Jak widzisz tarczę na ścianie, widzisz tarczę?
Czekajcie, na lewo miałem otworzenie klucza sekretu, tak? Na prawo żeśmy wyszli, teraz mam iść na prosto?
Czekaj, ustaw się przodem do sekretu, jak miałeś no, do wkładania klucz, to stoisz twarzą w kierunku tego.
No.
No to obróć się w lewo i pobiegnij prosto do tarczy, którą tam widzisz.
Ale nie, nie, nie.
I
Nie,
Gryffindor?
skręć w prawo. I tak, i skręć w prawo.
nie, to nic nie da nam. Słuchajcie.
I w prawo?
Tak, i ta krata ci się tu otworzyła.
Nikt mnie nie słucha, nikt mnie nie słucha.
Tego trupka.
Co, nie da się tam? No mów, mów.
Nie, nie da się, to nie ma sensu. Wszystko jest zamknięte.
No to nie zdobędziemy.
Nie, to się już nie da.
No dobra, czyli w takim razie wracamy, tak?
Tak, tak.
Czy mam tam nie iść?
Tak, to nie idź.
Nie, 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 nie.
Ej, ale krata się za mną zamknęła.
No to koniec już, nie wyjdziesz stamtąd. Znaczy możesz iść zobaczyć.
<gasps> Krata się zamknęła.
O kurde.
No to, ale możecie iść zobaczyć, nie?
Ale to jaki bug, kurde, że się da tak zrobić. A gdzie mam zapis? Dobra.
Ale możecie iść, idźcie zobaczyć. No może tam, nie wiem.
No idę.
Dobra, już wczytałem, było musi wejść.
Aha.
A, tu są te bloki spychające.
No i koniec, ale na wprost masz kratę i ona jest zamknięta, nie?
Ona była wtedy, no tak, no to niestety nie wrócimy się po ten sekret.
No. No i te bloki cię po prostu zepchną do wody. Koniec.
No tak.
No dobra, czyli w takim razie kończymy ten poziom i wracamy z dwoma sekretami, tak?
Ale gdzie kończymy? Gdzie jest koniec poziomu?
No wracamy się z tą drogą, którą weszliśmy, takie pajęczynki tam. Jak byłeś przy sekrecie...
I na prosto. Ja kompletnie nic nie pamiętam, no.
No jak jesteś przy tym sekrecie znowu twarzą wprost tam ustawiony, to w prawo skręcasz.
Czyli tam na prosto, tak?
Tak, przez tą pajęczynkę.
O, koniec.
No wracamy do kościoła.
No i tam. Tylko właśnie nie wiem, czy kończymy ten tu odcinek, czy... Bo może być tak, że włożymy ten, no, ten krzyż.
Czy ktoś A ile to trwało już? Ktoś to...
To idziemy dalej.
No, może pójdźmy dalej, zobaczymy, jak to będzie trwać, bo to wydaje mi się, że może być tak, że włożymy ten krzyż i koniec levelu będzie.
No może.
Ktoś to liczy?
No właśnie.
Właśnie nie włączyłem stopera.
Jak zwykle.
Ale przypomniał mi ktoś?
<laughs>
No przepraszam bardzo.
No ja
Już
Przypomina.
teraz.
włączam. Tamten odcinek, bo robiliśmy cięcie, trwał około 25 minut, więc...
Nie ma tu nikogo.
O Jezus Maria, tylko oczywiście stoper.
O, już wiem, już wiem.
A ja nie pamiętam, jak tu się szło, Boże. Jak tu się szło?
Jeszcze się wrócę po apteczkę, bo widziałem u was.
A ja pamiętam w miarę. To jakoś tu...
Matko, jak tu się wychodziło?
Tutaj chyba jest gdzieś apteczka.
Nie pamiętam.
No pewnie, że tak.
I czekaj, ja też nie pamiętam. Gdzie to się wychodziło? Aha, to...
Naprawdę nie wiecie?
Nie, tu chyba, poczekaj.
No, nie nagrywamy tego codziennie, hello.
Tu.
A ja zapamiętałem z tamtego, poprzednich odcinków zapamiętałem, gdzie co jest.
<laughs> Dobra.
Dobra.
No to dobrą masz orientację w terenie w takim razie. Ale dobra, udało mi się, tylko mi się...
Czyli do kościoła idziemy, tak?
Tak, znów mi się przycina.
Do kościoła, do kościoła.
Przez ten deszcz.
Tak, bo tutaj masz duże lokacje.
Tak.
Ja kompletnie nic nie pamiętam już.
Dobra, jestem w kościele.
Też jestem w kościele.
I gdzie to było? Aha, tu, dobra.
Gdzie to się wtykało?
Po jednej stronie masz przy tym ołtarzu tutaj.
Aha, no tutaj.
Dobra.
Oh shit.
Co?
Aha, nic. Zobaczycie sami.
<laughs> Okej. Aha. Czyli tam zeskoczyły. Aha, zajebiście.
Uuu.
Won, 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 won. Idź stąd.
<laughs> Dobra, co schodzimy?
<gasps>
Idź stąd, no.
Giń.
Jeszcze nic nie zostawił, no chamstwo. Dobra, zeskakuję tu w takim razie.
Ciekawe, czy to będzie następny level. O, tak, to jest następny level.
Tak zwany ułom.
A widzicie, tak myślałem właśnie, że tak może być, bo już ten level praktycznie wymaksowaliśmy.
Mhm.
To coś? Nie.
Kurczę, szkoda, że tamten sekret.
Okej, 5 sekretów z 15, no to 2 pominęliśmy, tak? Nie, 1.
Jeden.
Ale i tak nie dostaliśmy za pierwszy poziom jakby tych znajdziek.
5 z 15.
Oh my god. No dobra, w takim razie co? Żegnamy się teraz tutaj, tak?
Sobie zapiszę.
A czemu nie mogę tego? Aha, escape, dobra. Okej, The Fire Dragons?
The Fire Dragons. Mhm.
Uuu, la la, jaka nazwa.
Tak.
The Fire Dragons. No dobra. W takim razie tutaj się z wami żegnamy. Ze mną był oczywiście Peo.
Dzień dobry.
<laughs> I był też Frodo.
Trzymajcie się, do następnego. Cześć.
Tak, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z serii Zagrajmy w Braveheart's Sword. Siemanko.
Pa.